Mieczysławie, mam pana kapelusz, bardzo drogi, i, ale nie oddam go panu. Może pan sobie wybrać, jaki pan chce, naj, najpiękniejszy, najdroższy. No niestety na, na, na targu kupiłem taki za pięć złotych. Ale wygląda jak za pięćdziesiąt. Coś ciekawego, ponieważ nie utrzymać klimat. Piosenkę śpiewałem, znam ją z dzie- dzieciństwa, ponieważ jak niektórzy wiedzą, wychowałem się nad Bugiem w Sokalu i losy rzuciłem nie przez Rawę Ruską do Jarosławia. A chciałem jeszcze taką ciekawostkę Państwu donieść, że Jarosław, w którym zatrzymaliśmy się, wychowaliśmy się, tam kończyłem właśnie szkołę muzyczną, budowlankę, dzięki której zdobyłem wspaniały fach technika budowlanego, rozbudowywałem ten, no i później stamtąd bezpośrednio do Krakowa. I ta piosenka, którą teraz Państwu śpiewamy wspólnie, jest tam znana.